Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy u Rafaela na bazie. Mamy jedną osobę do oczyszczenia z chipów programów i do laboratorium.
10.
Cen 10 cywilizacji przybyło przyglądać się. Ja muszę przesunąć chyba mój fotel trochę. Dobrze. I zapraszamy, to jest Marcin Tomasz, hasło Monti. Simone przekazuje wizerunek. MAR
M A R C I N
CIN Zweite TOM ASZ.
T O M A S Z. Okay, gut, das sind verschiedene Orangetöne der Planeten.
Planeta w różnych odcieniach pomarańczu się ukazała.
Das sind zwei Zivilisationen.
Dwie cywilizacje tam doświadczają.
Da ist alles vorhanden.
Wszystkiego doświadczają. Negatywne, pozytywne, neutralne.
Und von unserer Galaxis sind es drei weiter.
Trzy galaktyki oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej. Ukazał się na stole kryształowym.
Der Kristalltisch, ja, der ist schon fast die Hälfte geschwächt.
No mocno zniszczona planetarna, ochrona planetarna już zjechała do stołu kryształowego. Zaczynają.
Okay, auf der rechten Seite am Gehirn ist ein runder Chip.
Okrągły chip po prawej stronie mózgu, ściągnięty, aktywny.
Der ist aktiv. Der hat halt wieder mit Stress und Problemen zu tun.
Stres i problemy stwarza ten program.
Dann ist ein ovaler Chip da, der ist nicht aktiv.
Owalny chip ściągnięty, nie jest aktywny.
Dann ist ein quadratischer Chip da, der ist aktiv.
Kwadratowy chip
Der soll halt die Genetikfehler unterstützen.
aktywny. I podtrzymuje zmiany genetyczne ten program, ściągnięty.
Dann ist ein runder Chip da, der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll halt Ängste verursachen.
Okrągły chip ściągnięty. Program ruchomy ma i stwarza takie stany niepewności.
Auf der anderen Seite ist ein dreieckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Trójkąt po lewej stronie mózgu ściągnięty, nie jest aktywny.
Dann ist ein ovaler Chip da, der schaltet sich auch immer wieder aus und an.
Owalny chip ściągnięty. Program ruchomy ma
Und das soll halt Schmerzen verstärken.
i wzmacnia bóle fizyczne ten program.
Dann ist ein dreieckiger Chip da, der ist aktiv und der macht halt, dass er sich sehr viel Gedanken um seinen inneren Kreis macht.
Trójkąt ściągnięty, aktywny. No i stwarza takie myśli zmartwienia takie o najbliższych.
Dann ist noch eine Flasche da, die ist nicht aktiv.
W kształcie buteleczki chip ściągnięty nie jest aktywny.
Dann ist ein runder Chip da, der probiert sich gerade anzuschalten und das soll dann halt Schlafstörungen verursachen.
Okrągły chip ściągnięty. Program zaczął się włączać. Zakłóca sen.
Die Ohren sind frei.
Na uszach nie ma nic.
Die Augen, in der linken Augenhöhle ist ein ovaler Chip.
Owalny czyp z lewego oczodołu ściągnięty, nie jest aktywny.
Der ist nicht aktiv. Mund ist frei.
Jama ustna nie ma nic.
Zwischen den Wirbel im Nacken ist ein kleiner dreieckiger Chip.
Mały trójkąt z karku ściągnięty, nie jest aktywny.
Der ist nicht aktiv. Auf der linken Schulter ist ein ovaler Chip.
Owalny czyp z lewego ramienia ściągnięty, aktywny.
Der ist aktiv und das soll halt die Muskulatur verspannen.
Zakwasza muskulaturę.
Auf der Wirbelsäule kurz vorm Steißbein ist nochmal ein länglich ovaler Chip.
Nad kością ogonową owalny czyp ściągnięty, aktywny.
Der ist aktiv und das soll halt die Wirbelsäule schwächen oder schädigen. Ja.
I jak to inaczej powiedzieć, uszkadza cały kręgosłup ten program.
Okay, gut, von den Schultern bis zum Finger ist nicht.
Na rękach nie ma nic.
Herz ist frei, Lunge ist frei, Leber, da ist ein ovaler Chip,
Na sercu nie ma nic. Na płucach nie ma nic. Owalny czyp z wątroby ściągnięty, nie jest aktywny.
der ist aber nicht aktiv. Auf dem Magen ist noch ein quadratischer Chip, der ist aktiv und das soll halt die Verdauung stören.
Kwadratowy czyp żołądka ściągnięty, aktywny. Zakłóca pracę żołądka.
Gedärme sind frei, Nieren sind frei, Blase ist frei.
Na jelitach nie ma nic. Na nerkach nie ma nic. Na pęcherzu nie ma nic.
Auf der Prostata ist ein kleiner ovaler Chip, der ist nicht aktiv.
Mały owalny czyp z prostaty ściągnięty, nie jest aktywny.
Hoden sind frei.
Na organach męskich nie ma nic.
Hüfte auf der linken Seite ist ein ovaler Chip.
Owalny czyp z lewego biodra ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten und das soll halt die Gelenke schwächen.
Program zaczął się włączać. Osłabia stawy w całym ciele.
Okay, Oberschenkel sind frei, Knie sind frei, bis runter zu den Fußzehen ist auch frei.
Na udach nie ma nic. Na kolanach nie ma nic. Do stóp zjechali, nie ma nic. Rafael robi przegląd jeszcze raz.
Raphael hat nichts mehr gefunden.
Pościągamy.
Jetzt schauen wir uns die Aura an.
Teraz jest aura sprawdzana.
Die Aura ist von außen stärker angegriffen wie von innen.
No, z zewnątrz jest więcej zniszczona jak wewnątrz aura. Złota energia odnawia całkowicie aurę.
Okay, jetzt ist die Aura wieder komplett.
Zrobione.
Jetzt kriegt er seinen Planetenschutz.
I ochrona planetarna owija tą istotę.
Okay, gut. Er sitzt da, hat Freudentränen in den Augen.
Usiadł sobie na stole. No, aż ma mokre oczy, tak jest szczęśliwy.
Ja, Jesus redet gerade mit ihm.
Wzruszony bardzo. Jezus rozmawia z nim i Rafael zaprasza do laboratorium, wskazuje ręką, szedł ze stołu.
Ja. Okay, jetzt sind wir im Labor.
Położył się na stole marmurowym.
Er liegt auf dem Marmortisch.
Skan zjechał, wziął namiary całego ciała.
Man sieht halt jetzt den Knochenbau.
Ukazał się pierwszy szkielet.
Jetzt ist die komplette Wirbelsäule aufgeblinkt.
W całości kręgosłup zniknął.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist noch so der Hüftknochen mit dem Hüftgelenk, wo aufgeblinkt ist.
Biodra całkowicie zniknęły. Obydwa.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man halt die Muskulatur.
Teraz muskulatura całego ciała się ukazała.
Die komplette Nack- und Rückenmuskulatur ist aufgeblinkt.
Na plecach i na karku muskuły zniknęły w całości.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist die Brust- und Bauchmuskulatur aufgeblinkt.
Muskulatura na piersiach i na brzuchu zniknęła.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es noch die Oberschenkelmuskeln.
Uda zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die Sehnen und Bänder.
Teraz ścięgna całego ciała.
Die Sehnen und Bänder in den Füßen sind aufgeblinkt.
W stopach zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man halt die inneren Organe.
Teraz organy wewnętrzne.
Raphael möchte das komplette Gehirn aufbauen.
W całości mózg zniknął.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Gut. Jetzt ist das Zahnfleisch aufgeblinkt.
Dziąsła zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es 3 Lymphknoten.
Na węzłach chłonnych trzy rozbłyski i te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man den kompletten Herzkreislauf.
Teraz układ krwionośny się ukazał.
Jetzt ist der komplette Kreislauf ohne das Herzen aufgeblinkt.
Bez serca cały układ krwionośny zniknął.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es noch 2 kleine Teile vom Herzen selber.
Dwie małe części serca zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der Leber.
Część wątroby zniknęła.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt ist der komplette Magen, wo aufgedehnt ist.
Żołądek w całości zniknął.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es 3 Teile vom Darm.
Trzy części jelit zniknęło.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Gut, jetzt ist noch ein Teil von der Prostata.
Część prostaty zniknęła.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sieht man das komplette Nervensystem.
Teraz cały układ nerwowy się ukazał.
Okay, Raphael möchte da auch das komplette aufbauen.
W całości zniknął układ nerwowy.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sieht man das Haut ums Gewebe.
Cała skóra ze wszystkim, co pod skórą się ukazało.
Jetzt sind 7 Teile.
7 rozbłysków i te części skóry zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Der Scan ist weggefahren.
Skan podjechał do góry.
Er sitzt da, ist total aufgewühlt.
Usiadł sobie. No, jest bardzo wzruszony. <laughs> Jeszcze chyba więcej jak po oczyszczeniu.
Ja. Vesuvius <laughs> beruhigt ihn gerade.
Wezus rozmawia, uspokaja, neutralizuje.
Jetzt ist er komplett ruhig.
Już jest spokojny.
Man merkt einfach nur Freude.
Cieszy się. Jest zadowolony, ale spokojny.
Ja, jetzt steht er auf, bedankt sich bei allen.
Szedł ze stołu, składa podziękowania u wszystkich.
Und es verabschiedet er sich und er geht Richtung Portal.
Żegna się. Zniknął w portalu. Bardzo się cieszymy. Następna istota skorzystała z bazy u Rafaela. Zapraszamy Was też. Zostańcie zdrowi. Namaste.